Ksiądz Zbigniew Paweł Maciejewski, Fundacja Nasza Winnica, Od Litery do Wiary, Rzeczy Dobrze Pomyślane. Jedną z najczęściej odwiedzanych stron na mojej stronie funawi kropka p l jest strona poświęcona procesji z darami. Przypuszczam, że wchodzą na tę stronę ludzie, którzy szukają w internecie czegoś na procesję z darami, jakichś pomysłów czy komentarzy i znajdują. Pytanie, czy nie są rozczarowani, kiedy przeczytają to, co na tej stronie się znajduje. Gdyż na tej stronie pokazuję, czy przypominam to, czego Kościół naucza na temat procesji z darami, jak ta procesja z darami powinna wyglądać, a jednocześnie pokazuję pewne wynaturzenia i anomalie związane z procesją z darami. Skrótowo rzecz ujmując, te wynaturzenia to przemiana procesji z darami w procesję z symbolami. Zatem do ołtarza nie przynosi się żadnych konkretnych darów, czegoś, co ktoś komuś ofiaruje, czy to w wymiarze materialnym, czy duchowym, ale przenosi się pewne symbole, przy okazji komentując te symbole i omawiając. Czyli przenosi się świecę, która jest symbolem czegoś, przenosi się jakieś kartonowe serduszka, które są symbolem czegoś, przenosi się podręczniki, które są symbolem uczniowskiej nauki, zeszyty, indeksy, komórki. W komentarzu do tego wpisu jeden z księży wspomniał, że w czasie mszy świętej, którą sprawował, chyba on sam osobiście, młodzież zorganizowała się i przyniosła do ołtarza swojego kolegę, który miał nogę w gipsie i był to symbol tego, że o własnych siłach nie możemy dojść do Pana Boga. Czasami jest to śmieszne, czasami groteskowe, a na pewno zawsze niewłaściwe. Zachęcam zatem po prostu do tego, żebyś skorzystał z linka, który jest na tym filmie czy przy tym filmie i zerknął na ten raport o procesji z darami. Dziękuję za uwagę.